Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól straci swój smak, czy da się ona czymkolwiek posolić? Już do niczego się nie nadaje, chyba do wyrzucenia na dwór i podeptania przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto leżące na górze. Ani nie zapalają lampy i nie kładą jej pod korcem, lecz na świeczni- świeczniku i świeci wszystkim w domu. Niech tak świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i oddali chwałę Ojcu waszemu w niebie. Przepiękne słowo na dziś otrzymujemy. Chciałbym z niego wydobyć trzy momenty. Pierwszy, jesteśmy solą ziemi i światłem świata. Jednak bycie solą i bycie światłem ma znaczenie i sens tylko w relacji. Sól jest potrzebna tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przyprawiamy ją jakąś potrawę. Nikt nie je soli samej. Podobnie światło ma sens tylko wtedy, kiedy dookoła jest ciemno. Nikt nie zapala latarki ani lampki w samo południe, kiedy świeci słońce. My jako chrześcijanie nie mamy swojego chrztu, bierzmowania czy też innych łask i charyzmatów od Boga nam danych tylko dla siebie. One są po to, byśmy czuli się posłani do świata. Także tego świata pełnego ciemności, pełnego grzechu i świata nadpsutego, jak to mięso, które sól jest w stanie zakonserwować i odświeżyć. Pamiętajmy o tym, że jesteśmy posłani do świata nie po to, by ten świat osądzać i potępiać, ale by pośród tego świata być świadkiem Bożej łaski, która nawet z tego, co słabe i co nadpsute, może wyprowadzić dobro. Drugi moment. Mamy być świadkami, a więc solą i światłem pośród domowników w domu. Świadectwo domownika to jest świadectwo kogoś, kto, jakby nie patrzeć, często uzewnętrznia swoją słabość. Przed ludźmi, których widujemy rzadko, okazjonalnie, możemy udawać nieomylnych, bezbłędnych, takich, którzy nigdy nie, opada- nie upadają i może na y, krótką metę nam się to nawet uda. Jednak kiedy chodzi o domowników, o tych, z którymi żyjemy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, to nasze wady na pewno prędzej czy później wyjdą na jaw i będą dostrzegalne. Niemniej jednak nasze świadectwo to nie ma być zgrywanie bohatera, który nigdy się nie myli, ale świadectwo kogoś, kto potrafi się mylić na oczach bliskich i na ich oczach potrafi przeprosić, zarówno ich, jak i Boga. Wtedy świadectwo jest autentyczne, nie trącące obłudą, ale wierzące w to, o czym mówi papież Franciszek, że Kościół, a więc nasz dom, możemy budować tylko na krwi Pana, a więc na przebaczeniu.
I trzecia rzecz. Ci, którzy widzą nas, słabych, będących świadkami Boga, chwalą Ojca, a nie nas. Tylko Bóg, pełen miłosierdzia, może bowiem zrobić dobry użytek nawet ze zwietrzałej soli. Jezus mówi, że nie przyda się już ona na nic, chyba tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Kiedy człowiek staje się zwietrzałą solą, a więc kiedy może jego świadectwo przestaje być autentyczne, bo staje się naznaczone słabościami, Jezus nawet z tego potrafi zrobić użytek. Posypać solą tą drogę, która czasem bywa oblodzona, by ludzie, którzy tą drogą chodzą, patrząc na nas, nie upadali, ale szli prosto. On jest Bogiem miłosierdzia, który wszystko, nawet największe zło, potrafi obrócić na Bożą chwałę i wszystko to, co złe, uczynić pod nóżkiem swoich stóp, a więc tym, przez co przechodzi z konkretną łaską do nas i do innych.